Tak, tak, natura jest pełna tajemnic. Widzisz, Muminku, jakie cuda można zobaczyć przez szkło powiększające.
Tyle pręcików i każdy inny.
W przyrodzie nie ma seryjnej produkcji.
<clears throat> Dzień dobry, przepraszam, że panom przeszkadzam.
Słucham? O co chodzi?
Nie wie pan, czy ta droga prowadzi do gór samotnych?
Prosto jak strzelił. Jeśli będzie się pan jej trzymał, nie sposób zabłądzić.
Bardzo dziękuję. Czy wolno mi zapytać, co tak dokładnie badacie?
Oglądamy kwiatostan.
Kwiatostan.
Rzadki okaz, flora gloriosa.
A, rozumiem, jakiś kwiatek. Wielkie nieba, świat roi się od dziwaków. <laughs>
Muminku!
Nareszcie jest migotka.
Spóźniłam się, bo Ryjek uparł się, żeby iść z nami.
Hmm, czy mógłbyś powiedzieć, Paszczaku, czemu ów nieznajomy wydał ci się dziwny?
W ogóle nie zwrócił uwagi na ciekawostkę miejscowej flory, jakby szukał tu czegoś innego.
Hmm, ciekawe czego.
No właśnie.
Paszczaku, czy wybrałeś już miejsce na swój nowy ogródek?
Nie, jeszcze nie.
Zakładasz nowy ogród?
Tak, czyżbym ci o tym nie wspominał?
Mnie nie, za to mama Muminka wie wszystko.
Bo widzisz, przybyło mi tyle nowych roślin, że zupełnie nie mam już ich gdzie sadzić. <clears throat> Dziękuję, mamo Muminka. A ponieważ bardzo sobie cenię zdanie twojej małżonki, postanowiłem się jej poradzić. Może akurat zna gdzieś w okolicach duży, ładny kawałek ziemi.
Nie rozumiem, nad czym się tu zastanawiać. Wszędzie jest mnóstwo wolnego miejsca.
No tak, ale ogród musi być blisko domu, na południowym stoku i z dobrym dostępem do wody.
No, jeśli się ma takie wymagania, to rzeczywiście wybór jest trudny.
O?
A po co on tam się wspina?
Proszę pana, szuka pan czegoś?
e, przyglądam się tej skale.
Czemu?
W pierwszej chwili wydała mi się ciekawa. Próbowałem odgadnąć, ile ma lat.
I odgadł pan?
Tak, pochodzi z epoki Plejstocenu.
A co to znaczy?
Że nie jest taka stara, jak myślałem. Ma nie więcej niż milion lat.
Mnie się wydaje, że to bardzo dużo.
<laughs> No cóż, młody człowieku, wiek to pojęcie względne. Chętnie bym z tobą podyskutował, ale muszę zająć się swoją robotą.
Przepraszam, nie chciałem panu przeszkadzać.
Właściwie robi się już późno i czas pomyśleć o noclegu. Nie wiesz, czy dałoby się tu gdzieś przenocować?
Musiałby pan wrócić do Doliny Muminków.
O, widzę, że jesteś świetnie poinformowany. A skąd wiesz, że właśnie stamtąd przyszedłem?
I już się raz spotkaliśmy. Pamięta pan, jak pan się dziwił, że oglądamy kwiatki?
Proszę? A tak, rzeczywiście przypominam sobie. Więc mówisz, że się dziwiłem?
Nawet się pan z nas śmiał.
O, przepraszam, ale jak się całe życie szuka złota, można zapomnieć o kwiatach.
O rety, to w tych górach jest złoto?
Na razie jeszcze nie wiem, ale żeby znaleźć żyłę tego kruszcu, trzeba dokładnie przestudiować budowę skał i zbadać je warstwa po warstwie.
Dlaczego tak się pan zdziwił, że podziwiamy kwiaty?
No cóż, byłem trochę zaskoczony, bo dla mnie nie ma nic piękniejszego od skał.
Też są piękne.
A trafił pan już kiedyś na taką wielką żyłę złota?
Oczywiście, wiele razy.
O rety, ale panu zazdroszczę.
Ty chyba bardzo lubisz złoto, co?
No pewnie.
Ja też lubię różne gładkie, błyszczące rzeczy.
Dla mnie nie ma większej przyjemności niż patrzeć na złoto. Nie ma porównania z jakimś tam zielskiem.
Jak rozumiem, przypuszcza pan, że w Dolinie Muminków występują złotonośne skały.
Niezupełnie w samej dolinie.
Jest pan przekonany, że tutaj nie ma rudy złota?
Absolutnie.
A jednak, jak twierdzi mój syn, pobrał pan bardzo dużo próbek z okolicznych skał.
Owszem, zgadza się, dlatego nie ma mowy, żebym się pomylił.
A więc gdzie pan będzie teraz szukał?
Na pewno nie w górach samotnych. Wprawdzie mogło się zdarzyć, że ktoś znalazł tu grudkę złota, ale mógł je przynieść górski potok. Złóż złota na pewno tu nie ma.
Oczywiście, że też o tym nie pomyślałem, co jednak znaczy fachowiec. Nasz potok wypływa z gór samotnych.
Doprawdy, pani Muminkowo, z wielką przyjemnością zjadłem domowy obiad.
Pewnie nieczęsto bywa pan w domu.
Bardzo rzadko, ale taki już los poszukiwacza. Zresztą i tak nie mam w domu nikogo, kto by dla mnie gotował.
O, jakież to przykre.
Muszę przyznać, że czasem bardzo mi brakuje rodziny.
Moja droga, mamy tu tyle miejsca, że pan poszukiwacz mógłby z nami zamieszkać na dłużej, prawda?
Oczywiście, bardzo lubię, gdy w domu są goście.
Tak dobrze się tutaj czuję, że chętnie zostałbym przez jakiś czas, ale niestety muszę szukać złota, więc jutro z rana będę się musiał pożegnać.
Jednakże w nocy pan poszukiwacz niespodziewanie dostał wysokiej gorączki.
Przykro mi, że sprawiam kłopot.
To naprawdę żaden kłopot. Proszę się niczym nie martwić.
Mamo Muminka, jak on się czuje?
Ciągle jeszcze ma stan podgorączkowy.
A więc nie ma mowy, żebyśmy go gdzieś puścili.
Oczywiście, od przeszło trzech dni nie miał nic w ustach. Na pewno jest za słaby, żeby chodzić po górach.
Muszę przynajmniej znaleźć mu jakąś książkę o złocie. Pewnie okropnie się nudzi, a tak by sobie o nim chociaż dał.
Trzeba koniecznie przycisnąć tego poszukiwacza, żeby nam powiedział wreszcie, jak się szuka złota.
To na pewno nie jest takie łatwe, prawda, Włóczykiju?
Też mi się tak wydaje.
Ale ja mam nosa!
Wiesz co, Muminku?
Co?
Pan poszukiwacz twierdzi, że w Dolinie Muminków nie ma złota.
Tak powiedział tatusiowi.
Ale to wcale nie musi być prawda.
Dlaczego mi?
Gdybym odkryła w Dolinie Muminków kopalnię złota, myślisz, że pisnęłabym o tym choć słowo?
Nie każdy jest taki podejrzliwy jak ty.
Słuchajcie, według mnie mała mi ma rację. Pamiętacie, jak wtedy za pierwszym razem szybko od nas uciekł? Naprawdę dziwnie się zachował. Był taki podniecony, jakby właśnie coś odkrył.
A pamiętacie, gdzie go spotkaliście? Trafilibyście tam?
Włóczykiju, chyba nie bierzesz poważnie tego, co oni plotą.
No, chcę się tylko upewnić, czy w Dolinie Muminków jest złoto, czy nie. Ludzie już teraz ciągle kopią dziury. Byłoby straszne, gdyby zaczęła się tu gorączka złota.
To byłby raj na ziemi!
O,
O, no. O, obudził się pan. Jak się pan teraz czuje?
sam nie wiem.
Wygląda pan o wiele lepiej. Sen dobrze panu zrobił. Chciałby się pan może czegoś napić?
Nie, dziękuję.
Naprawdę powinien pan coś zjeść lub przynajmniej wypić.
Nie mam ochoty. Mam wrażenie, że nie byłbym w stanie niczego przełknąć. Czuję się okropnie słaby. A właściwie jak długo jestem chory?
Dzisiaj właśnie mija tydzień.
Leżę od tygodnia. W takim razie
Słucham, o co chodzi.
chyba rzeczywiście powinienem się czegoś napić.
Najlepszy będzie sok.
O, o!
I o dziwo, z każdym łykiem soku pan poszukiwacz czuł się lepiej. A w następnym tygodniu był już na tyle silny, że mógł wybrać się na krótki, pierwszy po chorobie, wolniutki spacer.
Mm. Mm.
Wtedy oczywiście nikt z okolicy nie miał już wątpliwości, że słynny poszukiwacz odkrył w Dolinie Muminków złoto.
Było mi z wami tak miło. Okazaliście mi tyle serca, że chociaż tak chciałbym wam podziękować. To jest pierwszy złoty samorodek, jaki samodzielnie znalazłem. Waży ponad dziesięć gramów.
I przechowywał go pan przez te wszystkie lata jako pamiątkę?
Raczej jako talizman, ale teraz już wiem o złocie tyle, że nie potrzeba mi specjalnego szczęścia, żeby je znaleźć. Daję go w dowód wdzięczności.
Och, położę tę bryłkę na honorowym miejscu na biurku mego męża, jako przycisk do papierów.
O nie, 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 to dla pani.
Dla taty Muminka mam inny prezent.
Wygląda na mapę.
E, tak, należała do pewnego starego pirata, który podobno zaznaczył na niej, gdzie ukrył swoje łupy.
Na mój ogon mapa skarbów.
Bardzo możliwe, ale nie mogę ręczyć, że to oryginał.
Oho, wydaje mi się, że to mapa Doliny Muminków.
Owszem, nie myli się pan.
Skarb jest ukryty w jaskini.
Tatusiu, ja znam tę skałę.
Ja też. A ja to nie?
Tylko spokojnie, tak jak powiedziałem, ta mapa może być zwyczajnie podrobiona. Spójrzcie, papier jest zupełnie nowy i jakie wyraźne litery, to pewnie żart. Jednak Dolina Muminków jest wspaniale odrysowana, więc przyszło mi na myśl, że może wam się ta mapa przyda.
Nie ma na co czekać. Zabierajcie łopaty i kilofy i ruszamy na poszukiwanie skarbu.
Doskonale, ale nie nastawiajcie się, że coś znajdziecie.
Panie poszukiwaczu!
O co chodzi mi?
Pan już wcześniej szukał tego skarbu, prawda?
Ja?
Przecież po to właził pan na tę skałę koło Gór Samotnych.
O, rzeczywiście.
Dam głowę, że widziałam tam kiedyś wielką szczelinę.
Musiało ci się coś poplątać, mała mi, zauważyłbym ją.
No, skoro pan tak twierdzi, a w ogóle to ta pęknięta skała zaznaczona na mapie naprawdę jest o wiele bliżej morza. Prawda, Muminku?
Chyba tak, a nawet na pewno.
Naprawdę, to interesujące.
Jak wszystko, co mówię.
E, chyba nie wierzycie, że tam jest jakiś skarb. To z pewnością był tylko żart.
Proszę nas odwiedzać!
Powodzenia!
Ranek wstał chłodny i mglisty, gdy pan poszukiwacz opuszczał dom Muminków.
Ruszamy na poszukiwania?
Spojrzę jeszcze tylko na mapę.
Mamo, idziesz z nami?
Oczywiście, Muminku, każdy ma prawo do odrobiny szaleństwa.
Wcale nie jesteśmy szaleni.
Według mnie mapa jest prawdziwa. Tak, na pewno.
Na pewno, tatusiu. Najlepszy dowód, że pan poszukiwacz też szukał skarbu.
Hmm, no, tak czy inaczej trzeba to sprawdzić. Ostrożnie, żeby nas nie zauważono.
Postaram się, mój drogi.
Dlaczego mamy się chować?
Skarby muszą być wykopywane w tajemnicy.
A niech to Włóczykij!
Szybko, chowajcie się!
Możecie wychodzić, i tak wiem, że tam jesteście.
To chyba tu. Pokaż mi mapę. Mhm. Tak, zgadza się. Szczelina to na pewno wejście do jaskini.
Tam też jest jakaś szpara.
Za mała, żaden człowiek by się w nią nie wcisnął. Jestem przekonany, że chodziło o tę.
I co teraz mamy robić?
Trzeba odmierzyć trzydzieści dziewięć kroków na wschód.
Jesteś pewien, że to mają być kroki, a nie metry?
Drogę do skarbu mierzy się w krokach.
To niezbyt dokładna miara, my mamy krótkie nóżki.
Mylisz się, moja droga. Jesteśmy bardzo proporcjonalnie zbudowani. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć,
czternaście, piętnaście, szesnaście,
Dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia
szesnaście, siedemnaście, osiemnaście,
dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć.
trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć.
czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć,
trzydzieści trzy.
trzydzieści dziewięć przeszliśmy już dawno temu.
Wcale nie, tylko kawałeczek wcześniej.
Mnie też tak się wydaje.
Wstawajcie, jeszcze tylko kilka kroków.
Mm, ja rozstrzygnę ten spór. Jako głowa rodziny oświadczam, że trzydziesty dziewiąty krok wypadł tutaj.
Ciągle nie widać tego skarbu.
Myślisz, że on tu jest?
No pewnie, że tak. Znajdziemy go.
A jeśli mapa była podrobiona, albo ktoś zrobił nam kawał?
Na pewno nie.
Niech teraz ktoś inny pokopie.
Mogę ja, tatusiu?
Warto się tak męczyć.
To zależy. Jeżeli znajdziemy skarb, odpowiem ci, że tak.
Tatusiu, a może lepiej przenieść się trochę dalej, na wypadek, gdyby to miały być metry, a nie kroki.
Hmm, nie zaszkodzi spróbować.
Jakby mieli wykopać studnię, to by tak nie zasuwali.
Mam nadzieję, że tatuś Muminka uważa na swój kręgosłup.
Kopiesz, kopiesz i nic. Ta mapa jest fałszywa.
Będziemy kopać aż do skutku. Nie wolno się tak szybko poddawać.
Jutro też będziecie szukać?
Oczywiście, że tak.
Ja też przyjdę. Uwielbiam patrzeć, jak inni pracują.
Ej, hop, hop!
Mamy nowego pomocnika. Ten zryje cały teren.
Ale przyjaciele, chcieliście mnie wystrychnąć na dudka.
Wcale nie, Ryjku, tylko tak jakoś wyszło.
Ja też chcę mieć kopalnię złota.
My wcale nie szukamy złota.
Nie oszukacie mnie. Wszyscy w dolinie mówią, że poszukiwacz powiedział wam, że tu jest złoto i dał nawet jakieś plany.
Wszyscy o tym mówią?
Tak, tak.
To nie chodzi o złoto.
Gadaj zdrów.
Naprawdę nie. Słowo daję, Ryjku.
Co się stało, Muminku? Oj, czyżbyś wreszcie znalazł skarb?
A jednak ludzie mieli rację, że znaleźliście złotą żyłę.
Nie zupełnie, to swego rodzaju prezent od pana poszukiwacza.
Rozumiem, chciał wam delikatnie podziękować, więc najpierw zakopał złoto, a potem wy...
Nie, nie, to wcale nie było tak.
Nie wypieraj się, tato Muminka, wszyscy w dolinie wiedzą, że zawsze chciałeś znaleźć złoto.
Tym, co mówią ludzie, nie ma źdźbła prawdy.
Różnie z tym bywa. W każdym razie miła jest świadomość, że można znaleźć złoto krok od własnego domu.
I ty, paszczaku, przeciwko mnie?
Cześć! Przepraszam za spóźnienie. Jak się masz, Muminku?
Świetnie, a ty, Ryjku?
Dzisiaj będę kopał, dopóki się nie ściemni.
Jesteś pewien, że zrozumiałeś, Ryjku, to, co ci wczoraj powiedziałem?
No jasne! Nie szukacie złota w skale, tylko w kufrze ze skarbami. I to jest o wiele lepsze.
Tak, ale pamiętaj, że wcale nie mamy pewności, czy skarb naprawdę istnieje.
Trudno. Ostatecznie mogę znaleźć i zwykłe złoto.
Ten ryjek już ma fioła jak złoto.
Wielkie nieba, filifionka z dziećmi.
Tatusiu, lepiej zabierzmy się do kopania, bo jeszcze ktoś inny znajdzie skarb.
Hmm? Masz rację, Muminku.
Tato Muminka, bądź łaskaw mnie poinformować, czy w miejscu, w którym kopałam, znajduje się złoto?
Nie, w Dolinie Muminków ten metal nie występuje.
Jeśli tak, to po co kopiecie te doły?
Można powiedzieć, że mamy takie hobby.
Bardzo niezręczna wymówka. Zawiodłam się na was. Ale czegoż można się spodziewać po muminkach? Dalej, dzieci, nie przestawajcie kopać. Wyprzedzimy tych samolubów.
Ho, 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 ho.
A wyobrażasz sobie, co dopiero będzie, kiedy odnajdziemy skarb?
Co się stało, Muminku?
Uderzyłem w coś twardego.
Nareszcie, rzuć łopatę i odgarniaj ziemię rękami, żeby nie uszkodzić klejnotów.
Wielkie poszukiwania skończyły się po tygodniu. Lecz oczywiście nie znaleziono żadnego skarbu.
Pan poszukiwacz miał rację, w Dolinie Muminków nie było złóż złota. Jednak na dnie strumienia odkryto złoty piasek. Dziury w ziemi od razu opustoszały, wszyscy przenieśli się nad wodę i zaczęli wypłukiwać z niej złoto. Wszyscy oprócz Muminków.
Te złote okruszki są takie małe i niepozorne.
Ale wszyscy chcą je mieć.
Czujesz się bardzo rozczarowany, że nie znalazłeś skarbu?
A mam za sobą jedno doświadczenie więcej.
Nie uważasz, tatusiu, że to strasznie niechlujnie wygląda?
Owszem, przydałoby się zasypać te dziury.
Raz, dwa sobie z tym poradzimy.
Pomogę wam.
Nie śpieszcie się tak.
O co chodzi, kochanie?
Paszczaku, nie wydaje ci się, że to byłoby idealne miejsce na twój nowy ogródek?
Takie góry, doły?
Zastanów się tylko. Połowę roboty miałbyś już za sobą. Ziemia jest bardzo porządnie, głęboko skopana. Tylko zakładać grządki.
Może i tak. Miałbym stąd niezbyt daleko do domu i do strumienia. I jest tu nawet sporo słońca.
Już wiem! Założymy tu ogród gorączki złota!
Wspaniale! To będzie nasze wspólne dzieło!
Tak jest!
Znając Paszczaka, możemy być pewni, że dopilnuje, by miejsce to zamieniło się w wiecznie kwitnący ogród.
A? Tak, oczywiście.